Na Zachodzie ta książka byłaby zakazana. Niepoprawny i bezkompromisowy manifest polityczny Stanisława Michalkiewicza już teraz na capitalbook.pl.
O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie. Na pierwszym posiedzeniu Sejmu nowo wybrany poseł pan mecenas Roman Giertych powiedział dziennikarzom, że podpisał właśnie zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez Zbigniewa Ziobrę, Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika i Bogdana Święczkowskiego. Chodzi o przekroczenie uprawnień w celu wymuszenia decyzji prokuratora o zatrzymaniu Romana Giertycha. Tak się składa, że nie jest to pierwsze zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przekroczenia uprawnień przez pana Zbigniewa Ziobrę. Drugie właśnie wczoraj, również tego samego dnia co pan mecenas Roman Giertych, do Prokuratury Krajowej wysłałem ja. O co chodzi? Aby wyjaśnić kulisy tej sprawy, która może stać się jedną z większych afer w historii Polski, trzeba odwołać się do wiosny 2011 roku. Ja wtedy na łamach tygodnika Angora opublikowałem taki artykuł Tajne afery Ziobry. Widzicie go zresztą Państwo teraz przed sobą na ekranie. Artykuł Tajne afery Ziobry opowiadał historię uwikłania Zbigniewa Ziobry w sprawę tajnych więzień CIA. Otóż w 2005 roku ukazał się w The Washington Post głośny artykuł, z którego wynikało, że amerykański wywiad, czyli CIA, stworzyła w kilku krajach europejskich sieć tak zwanych czarnych dziur, czyli tajnych więzień, w których torturowano terrorystów, łamiąc przy tym prawo, bo tortury są prawem zakazane. I ten artykuł wymieniał m.in. Polskę. Odbyło się wówczas posiedzenie Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych, na które wezwano oficerów wywiadu i oni opowiedzieli, że rzeczywiście w Kiejkutach, w starych Kiejkutach na Mazurach, w ośrodku kształcenia kadr wywiadu, czyli w tak zwanej szkole szpiegów, jedną willę przeznaczono dla Amerykanów, tam Amerykanie zrobili tajne więzienie i tam torturowali rzeczywiście członków Al-Kaidy, żeby wydobywać od nich informacje. Ówczesny przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych, pan Roman Giertych, po posiedzeniu Sejmowej Komisji Śledczej napisał zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa polegającego na torturowaniu osób. To tortury w Polsce są zakazane, to jest tam artykuł bodaj 143, ale już nie pamiętam, mniejsza z tym. I wysłał to zawiadomienie do ówczesnego prokuratora generalnego, którym był Zbigniew Ziobro. Tak się tylko składało, że z zeznań tych oficerów wywiadu złożonych pod przysięgą przed Sejmową Komisją do Spraw Służb Specjalnych wynikało, że Jeńców torturowano jeszcze w czasach, pod koniec 2005 roku, kiedy premierem był już Kazimierz Marcinkiewicz, prezydentem Lech Kaczyński, kiedy Polską rządził już rząd PiS. I gdyby to śledztwo miało zostać wszczęte i rzetelnie poprowadzone, to trzeba byłoby postawić też zarzuty najważniejszym politykom PiSu. Zbigniew Ziobro dostał zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa, a następnie podpisał w trybie, bo ono miało klauzule ściśle tajne, podpisał: zapoznałem się Zbigniew Ziobro i schował do szuflady, nie nadał sprawie biegu. W związku z czym w marcu 2006 roku przewodniczący Sejmowej Komisji do Spraw Służb Specjalnych poseł Roman Giertych ponownie zawiadomił prokuratora generalnego Ziobrę o funkcjonowaniu tajnych więzień CIA. Ziobro znów podpisał: zapoznałem się Zbigniew Ziobro i sprawę po raz drugi schował do szuflady. Śledztwo w sprawie tajnych więzień w CIA zostało wszczęte dopiero w 2008 roku po odejściu pierwszego PiSu od władzy. Toczyło się 3 lata i to prowadził je prokurator Jerzy Mierzewski, zresztą bardzo dobry prokurator, pogromca mafii pruszkowskiej, człowiek, który posadził na ławie oskarżonych dwóch gangsterów oskarżonych o spisek na życie generała Papały. Jeden zresztą z uczciwszych prokuratorów, jakich kiedykolwiek poznałem. I w 2011 roku prokurator Jerzy Mierzewski skończył taki wątek, który związany właśnie z tym śledztwem w sprawie więzień CIA, z którego wynikało, że trzeba postawić zarzut Zbigniewowi Ziobrze, właśnie dlatego, że chowając te zawiadomienia od Romana Giertycha, nie nadał sprawie biegu, no, nie zrobił tego, co nakazywało mu prawo, a jako prawo, jako prokurator generalny miał obowiązek wszcząć w tej sprawie śledztwo. W kwietniu albo w maju, już nie pamiętam, 2011 roku prokurator Jerzy Mierzewski napisał informację do swoich przełożonych mówiącą o tym, że będzie składał oficjalny wniosek o uchylenie immunitetu ówczesnemu europosłowi Zbigniewowi Ziobrze celem postawienia mu zarzutu przekroczenia uprawnień czy niedopełnienia obowiązku służbowego skutkującego stosowaniem tortur. Za to groziłoby 25 lat więzienia. Prokurator Mierzewski planował postawić panu Ziobrze taki zarzut, złożyć wniosek o tymczasowe aresztowanie, co nie byłoby chyba tajemnicą, jakby się skończyło, i pan Ziobro w 2011 roku trafiłby do kryminału, poznałby smak swojego wynalazku, czyli aresztu wydobywczego. Tak się nie stało, bo prokuratorowi Mierzewskiemu zabrano śledztwo, przeniesiono je do Krakowa, gdzie zaufana pana Ziobry prowadziła to śledztwo dalej, tak żeby niczego nie wyjaśnić, sprawę zatuszowano.
Natomiast <clears throat> minęło pół roku od mojej publikacji i dostałem prywatny akt oskarżenia od pana Zbigniewa Ziobry. Oskarżył mnie o zniesławienie za pomocą środka masowego przekazu, skierował sprawę do Sądu Rejonowego Warszawa Centrum, przegrał tą sprawę natychmiast, ale nie zrażony niczym złożył jeszcze pozew cywilny o naruszenie dóbr osobistych przeciwko mnie i Mirosławowi Kulisiowi, wydawcy tygodnika Angora. I tak oto po latach zaczęliśmy się spotykać ze Zbigniewem Ziobrą na sali sądowej Niezawisłego Sądu Okręgowego w Łodzi. I <clears throat> nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie późniejsza, zupełnie skandaliczna i kryminalna moim zdaniem, i nie tylko moim, postawa pana Ziobry. Otóż ja, kiedy dostałem ten pozew, złożyłem wniosek o udostępnienie, o to, żeby sąd zapoznał się z aktami śledztwa w sprawie tajnych więzień CIA, ale o to, żeby sąd przesłuchał wszystkich prokuratorów, którzy byli na poszczególnych etapach zaangażowani w prowadzenie tej sprawy. Jerzego Mierzewskiego i jeszcze szereg rozmaitych innych. Tych prokuratorów było, jeśli dobrze pamiętam, 11. I co się wtedy działo? Ta sprawa krążyła między sądami, bo Sąd Okręgowy w Łodzi nie chciał tego prowadzić, wysłał to do Warszawy, Warszawa wysłała do Łodzi ze względu na adres siedziby tygodnika Angora. W każdym razie przerzucały się te niezawisłe sądy dokumentami tego śledztwa, aż w końcu Sąd Najwyższy chyba zdecydował, że powinien to prowadzić Sąd Okręgowy w Łodzi, bo Łódź jest miastem, gdzie mieści się siedziba tygodnika Angora i tak się też stało. Sąd Okręgowy w Łodzi w końcu tą sprawę przyjął, kazał nam jakieś wnioski dowodowe napisać, ale w międzyczasie zmieniła się władza i jesienią 2015 roku władzę objął znowu rząd PiS, a ministrem sprawiedliwości i prokuratorem generalnym został pan Zbigniew Ziobro, który był też moim przeciwnikiem procesowym. Kiedy spotkaliśmy się na sali sądowej z panem Zbigniewem Ziobrą, to ja złożyłem wniosek o to, żeby sąd przesłuchał wszystkich tych prokuratorów. To się spotkało z protestem Zbigniewa Ziobry, który stwierdził, że nie może tak być, ponieważ ci prokuratorzy mają wiedzę objętą klauzulą tajemnicy państwowej i zwolnić ich od tego może przełożony. Na co ja i mój adwokat podnosiliśmy, no wysoki sądzie, ale przełożony prokuratorów siedzi tutaj na ławie oskarżonych, siedzi tutaj na tej sali sądowej jako mój przeciwnik procesowy. Doszło do sytuacji paradoksalnej. Otóż minister sprawiedliwości i prokurator generalny Zbigniew Ziobro wydawał decyzje odmawiające zwalniania z tajemnicy państwowej prokuratorów, którzy mieli zeznawać jako świadkowie w sprawie, w której powodem <laughs> był Zbigniew Ziobro. Czyli nadużył absolutnie uprawnień, dlatego że wykorzystał swoją pozycję oficjalną, funkcję ministra i prokuratora generalnego do tego, żeby uniemożliwić prokuratorom zeznawanie w sprawie, w której jako osoba prywatna był stroną.
Zupełna rzecz bez precedensu. Co więcej, pan Zbigniew Ziobro, przesłuchiwany wtedy jako strona pod rygorem odpowiedzialności karnej, złożył zeznania, że nie było nigdy w Polsce żadnych więzień CIA tajnych. No, mamy to zaprotokołowane. I cóż się stało? Po roku procesu, kiedy sędzia nie wiedział, co z tym zrobić, wstrzymywał to, nie wyznaczał terminów i tak dalej, po roku procesu Europejski Trybunał w Strasburgu przyznał najpierw jednemu, potem drugiemu, a potem trzeciemu i chyba niedawno jeszcze czwartemu terroryście z Al-Kaidy odszkodowanie, tam setki tysięcy euro, za to, że byli przetrzymywani w tajnym więzieniu CIA w Polsce. Myśmy wystąpili z naszymi adwokatami do sądu, żeby sąd wystąpił do Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu z zapytaniem o ten wyrok. Sąd strasburski chyba po pół roku albo po 9 miesiącach przysłał nam eleganckie tłumaczenie tego wyroku urzędowe na język polski, z którego wynikało, że więzienia CIA w Polsce były, że terroryści byli tam przetrzymywani, byli torturowani i za to dostali odszkodowania. Z tego wyroku wynikało, że pan Ziobro pod rygorem odpowiedzialności karnej w procesie ze mną kłamał. Ale nie tylko to, bo w sposób jasny i niezbity wynika z tego, że nadużył swojej funkcji do wpływania na świadków, bo zakazał swoim podległym prokuratorom mówić o sprawie, gdzie leżało to w jego interesie, żeby zapadło konkretne rozstrzygnięcie, a do rozstrzygnięcia sprawy w jego interesie leżało to, żeby ci prokuratorzy nie mówili. Rzeczywiście 11 prokuratorów mówiło w sądzie, no ja mam pełną wiedzę na temat tajnych więzień CIA, ale nie mogę mówić, póki nie zostanę zwolniony z tajemnicy. No a kto pana może zwolnić? Pytał się niezawisły sędzia, na co prokurator odpowiadał, no mój przełożony, czyli prokurator generalny. Na co ja się podnosiłem i mówiłem, ale przecież wysoki sądzie, prokurator generalny siedzi tutaj po przeciwnej stronie jako strona w tej sprawie. No, myśmy ten proces ostatecznie z Mirkiem Kulisiem wygrali. Sąd apelacyjny w Łodzi uznał, że żadnego naruszenia dóbr osobistych nie było. Wysłał pana Ziobrę na drzewo i kazał mu jeszcze płacić koszty sądowe. Ale w aktach sprawy, ja mam kopię tych akt sprawy, oczywiście poświadczone za zgodność z oryginałem, także spokojnie Zbyszku, jakbyś chciał, żeby twoje długie ręce spowodowały, że te akta znikną, to nie znikną, bo ja je wszystkie mam. Zostały protokoły tych rozpraw. Zostały protokoły przesłuchania pana Ziobry, który kłamie w sposób bezczelny pod przysięgą. Zostały protokoły zeznań tych prokuratorów, którzy mówią o tym, że nie mogą składać zeznań, póki prokurator generalny ich nie zwolni z tajemnicy. I zostały wypowiedzi pana Ziobry, który mówił, że nie zwolni ich z tajemnicy jako przełożony, chociaż sprawa dotyczy jego jako strony.
To jest zdaniem moim i nie tylko moim przekroczenie uprawnień w sposób chamski, bezczelny i arogancki i głupi, bo zostało to wszystko zaprotokołowane, to wszystko można udowodnić papierami. Milczałem o tym przez wiele lat, bo przecież zawiadamianie prokuratury PiSu o przestępstwie popełnionym przez pana Ziobrę byłoby akcją rozumu ułomnego. Teraz, kiedy dni pana Ziobry w fotelu prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości są policzone, zawiadamiam prokuraturę oficjalnie. Jeśli dobrze interpretuję kodeks, to to jest przestępstwo, za które panu Ziobrze powinno grozić około między 8 a 10 lat więzienia. Ale to już niech rozstrzygną uczciwi sędziowie, uczciwi prokuratorzy i uczciwi adwokaci. Mówię Państwu o tym, żebyście Państwo wiedzieli, że niezależnie od zawiadomienia, które podpisał wczoraj pan Roman Giertych, do prokuratury wpłynie zawiadomienie, które podpisałem ja. Ja będę się przyglądał tej sprawie. Ja wystąpiłem oficjalnie o to, żebym dostał w tej sprawie status pokrzywdzonego i oczywiście będę Państwa na bieżąco informował na tyle, na ile będę mógł o postępie tej sprawy. Mam nadzieję, że pan Ziobro za tą sprawę pójdzie do kryminału, bo to jest akurat człowiek, który bardziej niż ktokolwiek inny w Polsce na kryminał zasługuje. Gdybyście mieli Państwo wątpliwości, to sięgnijcie Państwo do książki, którą ja napisałem. Książka ma tytuł Uwikłany. Nieautoryzowana biografia Zbigniewa Ziobry. Opisuje różne jego świństewka, różne jego ciemne sprawki z historii człowieka, który bardziej niż ktokolwiek inny pokazuje patologię tych pseudoelit. Człowiek, który nie ma żadnych zupełnie kompetencji, wychodzi, staje się jednym z najbardziej wpływowych polskich polityków. Człowiek, który odpowiada za zapaść w wymiarze sprawiedliwości, za upolitycznienie prokuratury i tak dalej, i tak dalej. No, <clears throat> być może przy okazji procesów, które pana Ziobrę czekają, wyjdzie na jaw jeszcze sporo różnych innych jego ciemnych sprawek. No, teraz zobaczymy, jak zakończy się ta sprawa, w której ja postanowiłem złożyć na niego zawiadomienie o przestępstwie. Dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. Śledźcie Państwo tą sprawę. Obiecuję, że będę Was o niej regularnie informował. Bardzo proszę Państwa o udostępnianie mojego kanału, o subskrypcję tych z Państwa, którzy jeszcze go nie subskrybują, o lajkowanie, o komentarze, o łapki w górę. To jest wszystko ze względu na zasięgi. Bardzo proszę, nie zapominajcie też Państwo o wspieraniu mnie finansowym. Ostatnio trafiam na cenzurowane w YouTube, moje materiały są demonetyzowane, więc jedyna nadzieja w tym, że Państwo będziecie mnie wspierać, bo ten kanał może się rozwijać tylko dzięki Państwu. W opisie filmu znajdziecie Państwo numer mojego rachunku bankowego, znajdziecie Państwo linki do zrzutki, do PayPala, do Patronite'a. Za każdą formę wsparcia będę głęboko wdzięczny. Przypominam też Państwu, że bardzo intensywnie działa zespół, który ja stworzyłem, prawników, detektywów, byłych policjantów i funkcjonariuszy, analityków, który ma za zadanie pomagać Państwu, tym z Państwa, którzy się zmagacie z bezsensownymi problemami wynikającymi z polskiej rzeczywistości. Kto z Państwa potrzebuje pomocy, niech się kontaktuje, korzystając z danych kontaktowych mojej asystentki widocznych w opisie filmu. Do zobaczenia.